Słowo wstępne i dzisiaj będzie też taki, takie słowo, które też było wstępem, wstępem do pierwszego listu świętego Jana. Otwórzmy ten list, gdzie Jan pisze w swoim liście od, w pierwszym rozdziale od pierwszego wersetu. Ogłaszamy wam to, co było od początku, o czym usłyszeliśmy, co zobaczyliśmy na własne oczy, czemu się przyglądaliśmy i czego dotknęły nasze ręce, a co odnosi się do słowa życia. Życie bowiem zostało objawione. Poświadczamy to jako naoczni świadkowie i przynosimy wam wieść o tym życiu wiecznym. Było ono u Ojca, lecz zostało nam objawione. To zatem, co zobaczyliśmy i o czym usłyszeliśmy, przekazujemy wam, abyście mogli wraz z nami tworzyć jedną wspólnotę. A ta wspólnota oznacza więź z Ojcem i Jego Synem, Jezusem Chrystusem. Piszemy wam o tym, aby nasza radość mogła stać się pełna. Jan we wstępie tego swojego listu pisze o słowie życia. Pisze o sobie i innych, prawdopodobnie apostołach, którzy widzieli, słyszeli, a nawet dotykali, dotykali słowa. Słowa, czyli Jezusa. Apostoł ma też taką nowinę dla, dla właśnie dla kolejnego pokolenia ludzi, którzy gdzieś usłyszeli o Jezusie. I właśnie on tą nowinę mówi. Ten, który daje życie, objawił się. Piszą wiadomość o życiu wiecznym, które było u Boga i objawiło się im. Życie wieczne, życie wieczne, które przyniósł Pan Jezus. Na końcu tego listu czytamy takie słowa. Wiemy też jednak, że Syn Boży przyszedł i dał nam rozum, abyśmy poznawali tego, który jest prawdziwy. I jesteśmy w tym prawdziwym, w Jego Synu, Jezusie Chrystusie. On jest prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Jezus jest prawdziwym, jest życiem wiecznym, jest prawdziwym Bogiem.
Ale też dalej pisze apostoł, dzieci, wystrzegajcie się bożyszczy w związku z tym. Inny taki fragment, który nawiązuje do, do życia wiecznego. W Ewangelii Jana, kiedy Jezus się modli, mówi, po tych słowach Jezus spojrzał w niebo i powiedział: Ojcze, nadeszła godzina, uwielbij swego Syna, aby Syn uwielbił Ciebie. Uwielbij tak, jak powierzyłeś Mu władzę nad całą ludzkością, aby dał życie wieczne tym wszystkim, których Mu dałeś. A na tym polega życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Jezus przynosi życie wieczne. I Jan też się dzieli z tym, dzieli tą wiadomością z tymi wszystkimi, z odbiorcami jego listu. Dzieli się w tym celu, aby ci ludzie, którzy to czytają, mogli mieć też wspólnotę, mieć udział w społeczności z Bogiem Ojcem i Jezusem. Czy też na to tak patrzymy, że Słowo Boże zostało nam dane, abyśmy mieli właśnie społeczność, społeczność z Bogiem, społeczność z Jezusem. I na końcu pisze, piszemy wam o tym, aby nasza radość mogła stać się pełna. I stąd pytanie, czy ja mam dziś radość pełną? Jan często używa tego sformułowania, także w kontekście słów, które czasem wypowiada Pan Jezus. Do tego za chwilę przejdę. Ale jeżeli my mamy dziś społeczność, społeczność z Bogiem, tworzymy wspólnotę, bracia, siostry, to moja radość jest pełna. Tak przynajmniej powinno być. I teraz właśnie chcę się jeszcze odnieść do, do tych innych fragmentów, które mówią o tej pełnej radości. Najpierw Ewangelia Jana, piętnasty rozdział, gdzie, gdzie od dziewiątego czytamy takie słowa Pana Jezusa. Jak mnie ukochał Ojciec, tak i ja was ukochałem. Trwajcie w mojej miłości. Jeśli wypełnicie moje przykazania i będziecie trwać w mojej miłości, jak i ja wypełniłem przykazania mojego Ojca i trwam w Jego miłości, powiedziałem wam to po to, aby moja radość gościła was i aby wasza radość była pełna. Jezus mówi tu o trwaniu w miłości, ale będziemy w niej trwać wtedy, gdy okażemy posłuszeństwo, gdy będziemy wypełniać to, co Pan Jezus powiedział, to, co Pan Jezus przekazał. Jan też pisze w swoim liście takie słowa: w tym bowiem przejawia się miłość do Boga, że się przestrzega Jego przykazań. Jego przykazania natomiast nie są uciążliwe.
I kończy to tym stwierdzeniem, że wtedy wasza radość będzie pełna, jeżeli będziecie trwać w posłuszeństwie, jeżeli będziecie trwać w mojej miłości, to wtedy będziecie właśnie wypełniać to słowo. I to sprawi radość. Kolejny taki fragment, szesnasty rozdział, dwudziesty, od, od dwudziestego pierwszego przeczytam. Kobieta, gdy rodzi, przeżywa trudne chwile, gdyż nadeszła godzina jej porodu. Gdy jednak urodzi dziecko, nie pamięta o cierpieniu. Przyćmiewa je radość, że człowiek przyszedł na świat. Podobnie wy teraz przeżywacie smutek. Znów jednak was zobaczę i będziecie się cieszyć całym sercem, a waszej radości nikt was już nie pozbawi. W tym dniu o nic nie będziecie mnie pytać. Ręczę i zapewniam, o cokolwiek poprosicie Ojca w moim imieniu, da wam. Dotąd o nic nie prosiliście w moim imieniu. Proście, a otrzymacie, aby wasza radość osiągnęła pełnię. Kobieta, gdy rodzi, przeżywa trudne chwile. Wczoraj urodziła nasza siostra. Też właśnie dzisiaj tu miał stać Andrzej, ale że, że właśnie w związku, w związku z tą radością, która ich spotkała, no jest z przyczyn wiadomych w domu, przy swojej żonie, przy dziecku. Ale właśnie Jezus też tu mówi o takiej, o, o tym, że o, do uczniów, tak, że będą przeżywać smutek, kiedy On ich opuści, ale przyjdzie dzień, że znowu się będą radować, kiedy, kiedy będą z Nim znowu. My też może czasem mamy jakieś smutki, może często to właśnie też dotyczy naszych bliskich, którzy właśnie odrzucają, odrzucają prawdę, odrzucają życie wieczne, które Pan Jezus dał, ale przyjdzie taki dzień, gdzie tego smutku już nie będzie, gdzie będzie pełna radość. Ale Jezus też tu mówi o radości, która sprawi to, że będziemy prosić Go o coś, a On to spełni. Czy wierzymy temu, że tak jest? Oczywiście gwarantem tego, że Jezus to spełni, jest trwanie w Nim. Tak to też w innym, w innym, w innym fragmencie jest napisane. Ale czy wierzymy temu, że, że kiedy będziemy trwać w Jezusie, kiedy będziemy prosić o to, o coś, to On to uczyni. I właśnie po to, aby radość wasza była pełna. Czy jestem uczestnikiem pełnej radości dziś tutaj? Mamy wiele powodów do tej pełnej radości. Mamy społeczność, żywą społeczność dzisiaj z naszym Panem, z Panem Jezusem, z naszym Bogiem.
Możemy też prosić Go dzisiaj, w tym czasie, który przed nami, o, o coś, co leży nam na sercu. Ale czy też mamy radość, bo jesteśmy Mu posłuszni? Czy jesteśmy ludźmi, którzy, którzy mają radość, radość pełną? Jeżeli tej radości nie mamy, to może czas się zastanowić, dlaczego tak jest. Gdzieś też Jan odpowiada w tym pierwszym liście, w dalszym fragmencie, co też może być powodem tego, tej brak, braku tak radości pełnej. I pisze, nowina, którą usłyszeliśmy od Niego i którą wam przekazujemy, brzmi tak. Bóg jest światłem i nie ma w nim żadnej ciemności. Gdybyśmy powiedzieli, że łączy nas z nim jakaś więź, a jednocześnie żylibyśmy w ciemności, byłoby to kłamstwo. Nie postępowaliśmy by zgodnie z prawdą. Jeśli jednak żyjemy w świetle, tak jak On sam jest w świetle, to łączy nas wzajemna więź, a krew Jezusa, Jego Syna, oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Jeśli zaprzeczamy, że popełniliśmy grzech, sami siebie oszukujemy, jesteśmy dalecy od prawdy. Jeśli przyznajemy się do naszych grzechów, On jest wierny i sprawiedliwy. Przebaczy nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Gdybyśmy powiedzieli, że nie ciąży na nas grzech, robiliśmy by z Niego kłamcę. Nie byłoby w nas Jego słowa. Drogie dzieci, piszę o tym, abyście nie popełniali grzechu, a jeśli by ktoś zgrzeszył, mamy opiekuna u Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. On jest przebłaganiem za nasze grzechy, lecz nie tylko za nasze, również za grzechy całego świata. Jezus Chrystus to On jest tym, który poniósł nasze winy na krzyżu i też jeżeli nasza społeczność z Bogiem jest dzisiaj w jakimś złym stanie, to zapewne też i tym powodem jest grzech. Ale właśnie, ale zawsze możemy do Niego się zwrócić, wyznać Mu to i też powrócić do tej społeczności, do społeczności, która, która, która daje tą pełną radość. Przed nami czas uwielbienia, korzystajmy z tego czasu, wylewajmy przed naszym Bogiem dzisiaj nasze serca, dziękujmy Mu za, za społeczność, za to, że za życie wieczne, które, które nam darował, jeżeli, jeżeli je mamy.
A jeżeli też jest coś nie tak w naszym życiu, to niech to też będzie czas wyznawania, czasu powrotu do społeczności z Bogiem, do czasu społeczności z Jezusem, który i ta społeczność daje pełną radość i niech tak będzie w tym, w tym czasie, który przed nami. Zapraszam zespół. Przychodźmy do naszego Pana, dziękujmy Mu, uwielbiajmy Go, ale też prośmy, jeżeli, jeżeli trzeba. Amen.
W tę najciemniejszą noc byłeś sam, przytłoczony ciężarem winy mej. Z czoła spływał krwawy pot. Wiedziałeś, co czeka cię. Ty, święty Bóg, zmierzyłeś się z mym grzechem. By zmazać go, dałeś zabić się na krzyżu. Ratując mnie, stąpiłeś aż do piekła i w triumfie swym wywiodłeś stamtąd mnie. Jezu, dopiero teraz widzę, teraz to rozumiem, co dla mnie uczyniłeś. Tam na krzyżu, Jezu, dopiero teraz płaczę, dziękując całym sobą, żeś karę poniósł za mnie. Tam na krzyżu, Jezu.
Gdy zmartwychwstania nadszedł dzień, żadna siła nie mogła wstrzymać Cię. Przełamałeś śmierci moc, każdy grzech spłaciłeś własną krwią. Ty, święty Bóg, zmierzyłeś się z mym grzechem. By zmazać go, dałeś zabić się na krzyżu. Ratując mnie, stąpiłeś aż do piekła i w triumfie swym wywiodłeś stamtąd mnie. Jezu, dopiero teraz widzę, teraz to rozumiem, co dla mnie uczyniłeś. Tam na krzyżu, Jezu, dopiero teraz płaczę, dziękując całym sobą, żeś karę poniósł za mnie. Tam na krzyżu, Jezu, dopiero teraz widzę, teraz to rozumiem, co dla mnie uczyniłeś. Zmartwychwstając, Jezu, dopiero teraz płaczę, dziękując całym sobą za życie, które dałeś. Zmartwychwstając, Jezu.